Chcieliśmy też tak powiedzieć, jest to taki rok naszej działalności, nowego tego zarządu gminy, który się tutaj spotkał, minął rok naszej działalności, wkroczyliśmy w drugi rok. Szanowni Państwo, jest po prostu współpraca, znaczy jeżeli chodzi o sprawy pracy w gminie i tego, co robimy, to mamy, macie wszystkie materiały przed sobą, mamy to wszystko zgrane na pendrive'a, można sobie to otworzyć, co nie znaczy, że można nie pytać o coś. W każdym razie zrobiliśmy takie zestawienie, jak my to zaczynali, od jakiego stanu gminy, w jakim stanie jest w tej chwili. No wiemy, robimy dużo, długi, długi spłacamy, gmina wychodzi na swoje, płynność finansową mamy, naprawdę jest nie najgorzej. Pewnie, że tych pieniążków by można było na inwestycje przeznaczyć dużo, dużo więcej, bo potrzeb jest ogromna ilość, no ale musimy pomalutku, spokojnie robić tak, żeby my nie popadli w jakieś tam zadłużenia czy nieodpowiedzialne decyzje. To tyle by było tak może z mojej strony, może pani burmistrz coś jeszcze ze dwa słowa?
Ja, ja jeszcze dodałabym do tego, co pan burmistrz mówił, że materiały państwo macie na pendrive, zdalnie, oczywiście wszystko dostaniecie. W gminie dzieje się dużo i dzieje się, myślę, że będzie się działo jeszcze więcej, ponieważ inwestycje, jakie będziemy przeprowadzać, to one dopiero się zaczynają. Nie, niewiele y, zrobiliśmy w ubiegłym roku. Ym, w, z takich dużych projektów, raczej jakieś drobne rzeczy. Natomiast większe y, przygotowaliśmy w zeszłym roku przede wszystkim całą dokumentację do tego, żeby w tej chwili ubiegać się o jakieś środki zewnętrzne. Mam tutaj na myśli przede wszystkim środki unijne, bo te konkursy dopiero się rozpoczynają i dopiero będziemy mogli wystartować. Pomysłów mamy bardzo dużo, chcielibyśmy je wszystkie zrealizować możliwie jak najszybciej i mamy nadzieję, że jak będziemy aplikować o środki, to nasze wnioski będą na tyle dobrze sporządzone, że, że te pieniądze otrzymamy i że Wojnicz zacznie za kilka lat wyglądać dużo piękniej niż w tej chwili. Chociaż i tak jest piękny. <laughs>
Tak jest. O, może o finansach pani skarbnik coś ze dwa słówka?
Również w oświecie też się troszkę u nas dzieje.
Czy to mamy się czym cieszyć, czy, czy się martwić?
No, sytuacja finansowa gminy Wojnicz jest dobra.
Myślę, że
Wskaźnik zadłużenia rok do roku spada. Przy wyjściowym pięćdziesiąt sześć procent, jeśli chodzi o wskaźnik udziału zadłużenia do dochodów. Planujemy w roku dwa tysiące szesnastym na koniec wskaźnik mieć trzydzieści, około trzydzieści pięć procent, więc myślę, że nasza sytuacja jest, jest w porządku. Na bieżąco regulujemy wszystkie zobowiązania, nie mamy żadnych wymagalnych zobowiązań.
Jest, jest po prostu, nie zaciągamy kredytów na finansowanie inwestycji.
Nie, zac- nie zaciągamy kredytów,
A te wahania w dochodach, bo tutaj widać ten plan, tutaj czterdzieści, tu tylko trzydzieści sześć, takie coś.
Tak, wahania są spowodowane brakiem dotacji unijnych w tym roku.
Mm. Tak, dokładnie.
Także nowa perspektywa jeszcze, że tak powiem, nie uruchomiła środków, dlatego też rok, w roku dwa tysiące szesnastym jest ten jednak spadek dochodów, bo to tylko są dochody własne.
Jakby odnosząc się do tego, to mm, chcielibyśmy, żeby właśnie w, w tej opcji te dochody wzrosły y, w sposób znaczący, ponieważ mamy środki na zabezpieczenie wkładów własnych. Dalej tutaj będę mówić o inwestycjach, bo jakby za to jestem odpowiedzialna. E, w związku z tym no, mamy, mamy pieniądze na to, żeby, żeby rozpocząć e, działania, a czekamy tylko na to, że jakieś, e, jakieś konkursy zostaną uruchomione i te dochody również wtedy znacznie wzrosną, mam nadzieję. <laughs>
ale w dalszym ciągu przygotowujemy się na, na jeżeli chodzi o zezwolenia. Dobry. Jeżeli chodzi o pozwolenia na budowę, różnego rodzaju projekty i chcemy być przygotowani po prostu do, do tego, aby pozyskiwać te fundusze unijne. Szanowni Państwo, e, najważniejsze e, inwestycje to już e, standard we wszystkich gminach, wodociągi, kanalizacja, drogi, bo to jest normalne i to trzeba robić dla, dlatego, ale e, również bardzo ważne jest też zarządzanie daną, daną gminą i po pierwszym roku musimy, możemy śmiało powiedzieć, że współpraca tutaj ze wszystkimi działami, ze wszystkimi pracownikami już tak się ułożyła, że naprawdę się rozumiemy, każdy wie, o co chodzi, każdy wie, za co jest odpowiedzialny i, i z tego też należy się cieszyć, bo to jest dla nas bardzo ważne, że, że, że potrafimy wspólnie rozwiązywać te problemy i, i jeden drugiemu pomagać w tym, żeby to, to szło wszystko do przodu. No i tak jak powiedziałem, inwestycji jest bardzo dużo do zrobienia. Mamy jeszcze miejscowości, które nie posiadają wodociągów, a zeszłoroczne lato i susza pokazały, gdzie, gdzie daleko, jak bardzo potrzebna ta woda jest i, i jak mieszkańcom to uskwiera w normalnym życiu, bo, bo były takie sytuacje, że wozami strażackimi trzeba było, jednostki straży pożarnej musiały dowozić wodę do gospodarstw domowych, żeby po prostu można było egzystować. Dlatego też główny nacisk kładziemy na wodociągowanie czterech miejscowości, to jest Dębina Łętowska, Sukmanie, Olszyny, Milówka. A w dalszej perspektywie będziemy marzyć jeszcze o, o kanalizacji, chyba że się fundusze unijne pokażą, to też po nie sięgniemy. Dużą sprawą to już może też pani burmistrz powie o Pałac Dąbskich, tak, na którym nam bardzo zależy, żeby to była wizytówka Wojnicza i, i robimy wszystko, przygotowujemy się, może, może któreś z instytucji państwowych, bo tak trzeba powiedzieć, czy to Ministerstwo Kultury, czy coś, na, wspomogłoby na, nas w tym, żeby, żeby, żeby odremontować cały ten pałac i żeby te takie serce i wizytówka Wojnicza znajdowała się właśnie w tym parku.
Pytali Państwo jako, jako urząd mieszkańców o to, co, co z tym pałacem.
Tak, tak.
No, możemy coś więcej o tej ankiecie?
Tak, przeprowadziliśmy taką ankietę w, W połowie dwa tysiące piętnastego roku. I tak jak mieszkańcy bardzo chcieli odzyskać ten pałac, bo był on własnością starostwa powiatowego przez jakiś czas, tak teraz bardzo by chcieli, żeby pałac ten służył im dalej. W związku z tym określili się, że chcieli, żeby, żeby były tam, przeznaczenie pałacu miało, miało
Charakter.
charakter, właśnie brakło mi słowa, charakter kulturalno-administracyjny, powiedzmy tam. W naszych wyobrażeniach dobrze by było, gdyby tam mieściły się wszystkie instytucje kultury, jakie w gminie są. I dobrze by było też, gdyby była jakaś dobra sala wystawowa, może mała sala koncertowa. Sam obiekt to jest ponad sześćset metrów powierzchni. W związku z tym jest miejsce na to i, i pewnie można zaaranżować tak ten budynek. Budynek jest w tej chwili no, w stanie, no, można powiedzieć, dość trudnym. E, nakłady, jakie przewidujemy na inwestycje tego, na, na poprawę tego budynku, na remont tego budynku, to jest pewnie około, około dwudziestu milionów złotych. Takie są szacunki w ten, na, na ten moment. W związku z tym dla gminy to jest niemożliwe do, do zrealizowania i do, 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 do podjęcia takich działań. Zastanawiamy się i rozważamy możliwość mm, przystąpienia może do, do odnowy tego budynku, na przykład w partnerstwie publiczno-prywatnym, ale jeszcze nie podjęliśmy takich działań, na razie to jest jakiś tam pomysł na to, przy zachowaniu tego charakteru, o którym mowa, a wtedy to może być troszkę trudniejsze do zrealizowania, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało w, w dalszych, w dalszych procedurach. No i
Bo rozumiem, że teraz też to Państwa trochę kosztuje, prawda? Jakieś, jakieś takie zabezpieczanie i
Utrzymanie oczywiście.
utrzymanie oczywiście, że tak.
pilnowanie tego.
My w tej chwili nawet potrzebujemy pieniędzy na zabezpieczenie tego budynku przed dalszym zniszczeniem, ponieważ dach się rozpada, okna są, że tak powiem, otwarte, ogólnie dostępny może być ten budynek, chociaż jest zabezpieczony. Natomiast wilgoć, przede wszystkim wilgoć i warunki atmosferyczne, no nie sprzyjają takim, takim budynkom. W związku z tym no, chcemy zwrócić się tutaj do Ministerstwa Kultury o wspomożenie nas jakimiś środkami na zabezpieczenie przed, przed dalszą dewastacją tego budynku i, i, i przed warunkami atmosferycznymi w tym momencie. Oprócz samego budynku tam jest jeszcze dość duży obszar zieleni, starodrzew, który też należałoby w jakiejś, w jakiejś fajnej formie zagospodarować, odnowić ten park,
Ścieżki.
no, w ogóle zagospodarować teren przede wszystkim tak, żeby był przyjazny mieszkańcom.
To jest zabytek, on jest wpisany do rejestru.
Tak.
Tak, jak najbardziej. Sam ten budynek to jest sto pięćdziesiąt lat, natomiast on jest postawiony na miejscu starego budynku, w związku z tym jego historia jest znacznie dłuższa.
Może byłoby dużo łatwiej coś z nim zrobić, gdyby to nie był zabytek. <laughs> Wtedy mielibyśmy ułatwienie sprawy, natomiast sprawy konserwatorskie także to...
Ale tutaj pan konserwator zabytków jest bardzo przyjazny Wojniczowi, w związku z tym przy jego dużym wsparciu i pomocy jesteśmy w stanie wiele rzeczy zrobić.
Tak.
Jeszcze zważywszy na to, że sam Wojnicz jest, jest objęty nadzorem pana konserwatora, ale tak jak wspominam, zawsze z dobrym patrzeniem na to, żeby, żeby Wojnicz błyszczał.
A czy to były inne pomysły w tej ankiecie? Czy mieszkańcy na przykład sugerowali, żeby to sprzedać, żeby się gmina pozbyła po prostu problemu?
Nie, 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 nie. Mieszkańcy, tak jak, jak, jak wspominałam wcześniej, że mieszkańcy odkupili ten pałac, bo tak można powiedzieć, gmina odkupiła, no ale jak gmina to nikt inny, tylko mieszkańcy, prawda? Więc odkupiła ten pałac od starostwa powiatowego i to i właśnie na wniosek mieszkańców, więc mieszkańcy nie chcą się pałacu pozbywać.
Nie ukrywamy, że jesteśmy tak po wstępnej, tylko takiej rozmowie, wymianie zdań z panem wojewodą na temat tego pałacu, który też mocno wziął sobie to do serca i jeżeli by miał tylko taką jakąś możliwość pomocy, to obiecał, że, że, że udzieli nam, znaczy nie finansowej, ale jakiegoś wsparcia w tym, w naszych staraniach o to, żeby w tych działaniach naszych, żebyśmy mogli gdzieś wystąpić z pismem i, i ratować to, co naprawdę ładne.
W działaniu. Podjęliśmy również takie działania, jeżeli chodzi dalej o Pałac Dąbskich, przygotowujące jakby do renowacji tego budynku. Myślę tutaj o całej części dokumentacji, więc powoli gromadzimy dokumentację. Tak.
Jeżeli można jeszcze zapytać, bo pewnie za chwilę zmienimy temat.
To tyle. Tak.
Pani burmistrz mówiła o tym, że macie Państwo zabezpieczone jakieś fundusze na to, gdyby dotacje unijne się pojawiły. Czy one są zabezpieczone w tej kwocie dwa i dziewięć dziesiątych miliona, czy to są jakieś rezerwy, że tak powiem, umiejętnie zapisane w uchwale budżetowej?
To jest te, to są wolne środki dwa miliony osiemset, które mamy przeznaczone na inwestycje.
Jeszcze, oprócz tych dwóch dziewięciu, tak?
Nie, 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 to jest wszystko, to, to, to jest to wszystko.
To jest tych.
O, to by byli bogaci.
Życzymy sobie tego w przyszłym roku. <laughs>
To tak, gdybyśmy mieli dwa razy tak po dwa dziewięćset, to, to już by mogli mówić nawet o Pałacu Dąbskich, czy by my się nie wzięli za pokrycie dachowe, żeby robić. Ale my się cieszymy, że, że mamy te środki, które mamy na razie, a, a, a z drugiej strony cieszymy się, że zadłużenie nasze spada i, i na koniec dwa tysiące szesnastego roku powinno być już dwanaście milionów, czyli z dwudziestu jeden, które my zaczynali w dwa tysiące dziesiątym, To już jest ładny spadek. Choć powiemy sobie szczerze, no nie ma gminy, która nie jest zadłużona. Natomiast jeżeli to już jest w granicach dwudziestu pięciu do trzydziestu procent, jest już ta perspektywa nawet wzięcia pożyczki pod, na wkład własny, żeby, żeby przeprowadzić jakąś dużą inwestycję w gminie i, i na pewno gdyby się tak... Dzień dobry. Józiu w Domu Grodzkim.
Nie ta konferencja.
<laughs> Nie ta konferencja, dokładnie.
Nie ta konferencja, ma na to drugie spotkanie z sołtys. No tyle my, co możemy, znaczy mówić, chyba że Państwo coś interesuje, dodatkowe jakieś pytania, jesteśmy w stanie odpowiedzieć.
Chyba.
Wiele mówiło się o rewitalizacji rynku w Wojniczu po tym, jak już powstaną obwodnice.
No.
Czy coś już w planach pana burmistrza jest, pani burmistrz?
To znaczy tak, jeżeli będziemy mówić w tej chwili o tym, co się nam nie udało albo co z oporem idzie, to między innymi właśnie rynek w Wojniczu, gdzie naszym nadrzędnym celem jest to, żeby zbudować parking zajezdni autobusowo w rejonach, w rejonach cmentarza. Okazało się, że nie dysponujemy tam tak aż gruntem dużym pod taką inwestycję. Działania nasze poszły w tym kierunku. Byliśmy w Zarządzie Dróg Wojewódzkich, w Generalnej Dyrekcji i najprawdopodobniej będziemy coś w tym kierunku szli, żeby, żeby ten parking dodatkowy zbudować. Gdy będziemy mieli coś zastępczego, natychmiast przystąpimy do tego, żeby z rynku przynajmniej dwie trzecie tych aut zniknęło, bo nie, wjechać na rynek trzeba, to nie ma dyskusji, że trzeba. Może akurat dojdzie do takiej sytuacji, że w ogóle będzie zakaz, że będzie coś pięknego, ale idziemy w tym kierunku. Jest to dla nas bardzo ważne. Rynek, parking, planty, te rzeczy, które, które na dzień dzisiejszy są po prostu najważniejsze do zrealizowania.
Czy myślę, że w perspektywie przyszłego roku mm, rozmawialiśmy tutaj z burmistrzem i myślimy o zorganizowaniu takiego otwartego konkursu na zagospodarowanie całej przestrzeni e, mm, centrum miasta tutaj, łącznie z przyległymi ulicami. Ale ponieważ, e, jak Państwu zasugerowałam, ten Pałac Dąbskich w tym momencie jest w takim stanie, a nie innym, więc jakby ciężar e, e, szybkości działania tutaj został przerzuc- przerzucony na Pałac Dąbskich, no bo obiekt niszczeje, natomiast myślę, że po zorganizowaniu takiego konkursu i jakby mm, opracowaniu koncepcji tego, jak generalnie Wojnicz ma wyglądać powiedzmy za lat pięć czy dziesięć, no bo to nie jest perspektywa roku czy dwóch na renowację wszystkich kamieniczek, no, poprawieniu stanu dróg i tak dalej, no to jakby przyszły rok gdzieś po-, pozwoli nam może opracować jakąś taką wstępną koncepcję po, po, po tym konkursie, no i wtedy zobaczymy, co dalej. Ale sam rynek jako, jako rynek z przyległymi ulicami, no to jest ko-, ko-, przyszły rok.
Kolejne.
Problemem jest w każdej gminie pewnie oświata, wiadomo, ilość, mniejsza ilość dzieci, subwencja mniejsza. Jak to wygląda tutaj właśnie w gminie Wojnicz?
To znaczy w gminie Wojnicz my jesteśmy już po tych najważniejszych rzeczach, to znaczy yy, szkoły podstawowe, yy, w ogóle szkoły zostały przekształcone, pracuję pod różnymi stowarzyszeniami. Yy, powiem szczerze, że nawet yy, jest wszystko w porządku, nie mamy żadnych problemów, tym bardziej, że gmina Wojnicz yy, służy im cały czas pomocą, gdyby, gdyby w tych szkołach po, działających pod stowarzyszeniem się coś działo, jesteśmy odpowiedzialni za tych uczni i jesteśmy odpowiedzialni za te budynki. W gminie Wojnicz mamy wystarczająco. Mamy dwa budynki, nawet trzy, bo mamy dwie szkoły podstawowe w dwóch częściach plus gimnazjum. Spadająca ilość dzieci, to wiadomo, że de, de, demografia taka jest, ale też chyba nie jest.
Ale też, jeżeli wolno wejść słowo, nie ma takiego odpływu dzieci, bo tam jest różnica na przykład do roku ubiegłego kilkorga dzieci na przykład w gimnazjum, więc nie, nie czujemy na razie takiego, takiego dużego spadku, jeżeli chodzi o odpływ dzieci z Wojnicza i mamy nadzieję, że to się utrzyma.
No. Są budynki, które wymagają oczywiście i termoizolacji, i remontu, i, i napraw, ale to jest normalne. Każdy budynek z roku na rok się starzeje i, i, i o to wszystko musimy dbać i, i mamy to na uwadze. Dyrektorzy specjalnie jakichś takich większych problemów nam nie zgłaszają. Sprawy, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w szkołach, to jest też w porządku. Nie mamy większych takich po prostu kłopotów. Uważam, że jeżeli chodzi o oświatę w gminie Wojnicz, mamy to, jak to mówią, poukładane i, i, i na odpowiednim poziomie.
Dodam jeszcze, że dwie szkoły zamierzamy wyremontować w tym roku. Oczywiście mamy nadzieję, że też uda nam się jakąś, pozyskać jakieś środki na to z konkursów na termomodernizację. I w, na, w kolejnych latach przeznaczamy kolejne budynki do, do remontu. Więc chcemy po- poprawić
To i tak będzie sukces, dlatego że w zeszłym roku zrobiliśmy jedną szkołę na Milówce, w tym roku chcemy zrobić Łopo i, i Wielką Wieś.
zaplecze.
W przyszłym roku najprawdopodobniej, zobaczymy, nie będziemy mówić co, <laughs> ale w każdym bądź razie takie zamiary mamy, żeby... To i dla nas jest lepsze, bo, bo w końcu termoizolacja wymaga, stare budynki wymagają termoizolacji. Jest to oszczędność i, i na ogrzewaniu, i na wszystkim po prostu w tym kierunku, żeby iść, bo to są kolosalne koszty, które, które potem trzeba wkładać w utrzymanie takich budynków.
A coś z komunikacji? <clears throat> Tam sprawa była kiedyś z tym skrzyżowaniem na e, obwodnicy w związku z tym wypadkiem.
Wypadkiem.
Jak, jak to dalej się potoczy?
To znaczy napisaliśmy prośbę do dyrekcji, do Wojewódzkiej Dyrekcji Dróg Krajowych w związku z tym skrzyżowaniem. No powiem szczerze tak, żadnej możliwości wybudowania tam ronda już w tej chwili na pewno nie ma. Skrzyżowania świetnego tej możliwości nie ma. Natomiast robimy wszystko, żeby dojazd do tej obwodnicy, i to już z wiosną będziemy robić, żeby zrobić takie po prostu progi zwalniające, czy nawet te przejścia takie, takie które robią tyle dużego szumu, znaki stop, i musimy zadbać tam o to bezpieczeństwo, bo powiem Państwu szczerze, że tam już był jeden wypadek śmiertelny, no i w zeszłym roku ta mama z dzieckiem, która została potrącona przez samochód, oczywiście no tam yy, bez konsekwencji, bo wszyscy z tego wyszli cało, ale poważny wypadek. I jest to dla nas problem, ale mam nadzieję, że, że zrobimy. No, fakt jest faktem, że dużo kierowców z przyzwyczajenia, bo to kiedyś była tylko jedyna droga, jechało się prosto, nie było żadnego skrzyżowania. W tej chwili doszła obwodnica i niektórzy nie zwracają na to uwagi.
A ten ruch zmniejszył się teraz wyraźnie widać przez Wojnicz.
Ciężkich samochodów tak, natomiast powiem Państwu szczerze, że liczyłem, liczyliśmy w ogóle na to, że będzie ten ruch dużo mniejszy, że Wojnicz już będzie bez, bez, wy, że wymarłe to wszystko będzie wewnątrz. Nie, jest ruch duży, samochodów osobowych porusza się bardzo dużo, ciężarowe też chodzą, natomiast cieszymy się z tego, że te już duże auta typu tiry, które idą na Nowy Sącz, idą bokiem, czy po prostu na Kraków tą drugą obwodnicą. I ludzie mieszkający tutaj w rynku, oni naprawdę oddychnęli troszeczkę, bo to, co było przedtem, jak te wszystkie ściany drżały i budynki, no tak było niestety. Tu była stara czwórka, to wszystko, cały transport szedł przez centrum Wojnicze.
Pamiętam.
Pamiętamy.
Pamiętałem, pamiętałem oczywiście.
Wszyscy chyba pamiętamy. Bo to...
Kolejka tirów na światłach.
Ja korzystałem, bo jeździłem. Mnie się to mnie
I to, co pani mówi, korki, prawda? Kolejka tirów i tak dalej. Więc tutaj chyba wszyscy są już szczęśliwi, że, że obwodnica
A, ruszamy przy światłach.
No i do Sącza wszystkie te wielkie samochody ze żwirem, prawda, bo to
jest, więc... Aha, też, tak, tak.
Tak.
głównie, głównie tędy przecież
Dokładnie, dokładnie.
Ale jest na dziewięć siedem pięć droga wojewódzka, tam już za Wielką Wsią, bo czasami człowiek tamtędy jedzie, to naprawdę strach w oczach.
jechało. Mm.
Wąskie drogi, tiry z tym żwirem, wszystko to tnie. Także po prostu potrafi człowieka z pobocza zdmuchnąć, jeżeli jest sytuacja niebezpieczna.
Mm.
No ale tam też w tym kierunku idziemy, tam jest bardzo dużo chodnika wybudowane. Od strony Zakliczyna też już w Roztoce jest.
W Roztoce, tak.
W tym roku będzie to, co wiem, na dzień dzisiejszy, te kilometr dwieście tej złej nawierzchni drogi będzie wyremontowane.
Mm.
Także tak, cały odcinek od Zakliczyna do Wojnicza już będzie taki ładny stan drogi.
Czyli tam w, Roz, w Roztoce konkretnie.
I też dbając o bezpieczeństwo pieszych w tamtym, w tamtej części, w części Olszyn tak naprawdę, też złożyliśmy wniosek do Zarządu Dróg Wojewódzkich o współfinansowanie chodnika przy tej trasie. Tam jest możliwość do, dofinansowania Zarządu Dróg Wojewódzkich. No niestety pozytywnych informacji nie mamy, bo jest informacja taka, że tych środków jest dużo mniej niż było w roku ubiegłym, więc jakby kolejka oczekujących się wydłuża. Nie wiemy, czy coś w tym temacie w tym roku będzie, czy nie będzie, czy to zostanie przeznaczone na rok przyszły.
Ale jeżeli,
No ale bardzo nam zależy przede wszystkim na bezpieczeństwie, bo to jest rzeczywiście odcinek dość ruchliwy, chodnika nie ma, więc to, to jest dość istotne.
jeżeli w województwie pokażą się tylko jakieś fundusze, na pewno w to wejdziemy. Drugie bezpieczeństwo, no to przy drodze powiatowej w Grabnie robimy ładne odcinki chodnika. W zeszłym rokuśmy już zrobili sto, ze starostwem sto siedemdziesiąt metrów, w tym roku pewnie będzie trochę więcej, bo już nie trzeba będzie robić projektu.
Też ze starostwem.
I tak pomalutku będziemy z tym bezpieczeństwem właśnie dla, dla pieszych się posuwać troszeczkę do przodu.
To, to daje bezpieczeństwo, daje bezpieczeństwo, ale z drugiej strony podnosi koszty, bo y, y, ktoś musi utrzymywać te chodniki, prawda?
A z, ze,
No wie pan co, ale gmina nie, że tak powiem, ma służyć mieszkańcom.
Gmina. No.
W związku z tym gmina nie jest zupełnie instytucją biznesową, tak, która ma zarabiać, tylko jakby zabezpieczać tą część, której nikt inny nie zrealizuje, więc jesteśmy świadomi tego, że to ponosi dodatkowe koszty na utrzymanie bieżące dla gminy.
No ja wiem, wiem. Mhm.
Natomiast przede wszystkim stawiamy na bezpieczeństwo mieszkańców.
a za żwirowniami już w porządku? Mieszkańcy nie zgłaszają żadnych problemów?
To znaczy ta żwirownia, którą my teraz mamy jeszcze na swoim terenie, czyli tutaj w Dębinie, z Zakrzowskiej, Łętowskiej, w każdym razie są tam też żwirowiska. Nie, jest po prostu jedna pani, która, która zgłasza takie problemy i jesteśmy na bieżąco z tą panią. Wyjaśniają sobie, to jest przedsiębiorstwo, razem z nią sobie wyjaśniają pewne sprawy. Gmina jest tutaj poza sporem, bo, bo my tu nie mamy nic, ale mam nadzieję, zresztą oni jeszcze chyba w tym rejonie będą około sześciu miesięcy i żwirowiska w Wojniczu już w Dębinie jednej, drugiej nie będzie, zostanie tylko tam w rejonie Biedronki.
A co to na to miejsce? To rekultywacja czy, czy jakieś przeznaczenie po, po jezierze?
No, powiem szczerze, że staramy się, znaczy nie staramy się, czekamy na jakiegoś inwestora.
<laughs>
Po Jezierze Tarnowskim, no nie wzięli nas do tego, do tego projektu. Yy, Może dlatego, że przerwa między Radłowem a, a Wojniczem jest dosyć daleka i dosyć długa.
Nie mamy Nie ma.
Natomiast przypuszczam, że przyjdzie na pewno jakiś inwestor, który będzie chciał tam, czy może jakieś piękne stawy hodowlane rybne, może, może coś w tym rodzaju. W każdym razie liczymy na to, że, że nie zostanie to takie zostawione samopas, żeby to zarosło i, i tego, skoro już jest, natura, jak to mówią, to dała i wybrali żwir, jest ładne jeziora są, to powinni, powinni to zagospodarować. Na razie my jako gmina z tym się specjalnie nie interesujemy, bo de facto to jest chyba nie nasz już nie nasz teren. S Z E K, który wykupił, to jest ich teren, chyba że nie będą już chcieli tego terenu utrzymywać i przekaże go z powrotem gminie, to wtedy będziemy się zastanawiać.